Tauryna to jeden aminokwas o bardzo wielkiej mocy, z zasięgiem na Twój układ nerwowy, na Twoje mięśnie, na Twoje oczy, na Twoją odporność. Co robi w Twoim organizmie? Sprawia, że takie pobudzenie zamienia się w koncentrację. Jeżeli masz problemy ze wzrokiem albo chcesz długo dobrze widzieć, to tauryna sprawia, że Twoja siatkówka będzie elastyczna i będziesz miał prawidłową jasność i ostrość widzenia. Mięśniowo przede wszystkim wzmacnia Twoje serce. A więc jeżeli trenujesz, jeżeli masz zagrożenie jakiekolwiek z punktu widzenia dolegliwości, tachykardią bądź innymi objawami, to tauryna jest elementem, która powinna na stale znajdować się w Twojej suplementacji. A jeżeli jesteś osobą, która trenuje bądź jest bardzo mocno narażona na stres, to tauryna po pierwsze powoduje, że znacznie szybciej się będziesz regenerować, a po drugie sprawi, że wszelkiego rodzaju obciążenia stresem i takie przemęczenie psychofizyczne bardzo szybko będzie mijało. A jaką, jaki wpływ ma tauryna na Twoją odporność? To przede wszystkim po, przyspiesza i poprawia detoksykację Twojej wątroby i co najważniejsze, sprawia, że przyswajasz znacznie szybciej tłuszcze i lepiej je trawisz, o tym niewiele osób też mówi. Zatem jeżeli chcesz wyregulować krążenie, czyli ustabilizować swoje ciśnienie, jeżeli jest za wysokie, to w dół, jeżeli jest za niskie, to w górę, zwiększyć koncentrację i zwiększyć swoją wydajność intelektualną, zmniejszyć napięcie nerwowe, <clears throat> poprawić jakość snu, poprawić jakość wzroku i zwiększyć odporność nie tylko na stres, ale w szerokim tego słowa znaczeniu, to tauryna zdecydowanie jest dla Ciebie w ilości jedna, dwie sztuki, najlepiej do południa, ponieważ działa jako pobudzacz, natomiast bez tego efektu jak w przypadku kofeiny. Tauryna profesjonalnie to przede wszystkim stabilizacja błon komórkowych i poprawa gospodarki wapniowej, co oznacza, że w przypadku insulinooporności regularne stosowanie tauryny zmniejsza insulinooporność. Reguluje gospodarkę wapniową, czyli jeżeli masz jakiekolwiek reakcje alergiczne, to tauryna będzie sprawiać, że one będą znacznie mniejsze. Wpływa na neuroprzekaźniki GABA i glutaminian, czyli wycisza układ nerwowy, szczególnie osób, które mają A D H D i sprawia, że koncentracja Twoja rośnie co do sfokusowania się na danym zadaniu i skończeniu tego, co zacząłeś w wysokim poziomie koncentracji, więc zrobisz to dwa razy szybciej, dwa razy lepiej. Działa antyoksydacyjnie i przeciwzapalnie, więc jeżeli masz jakiekolwiek stany zapalne, czyli jakiekolwiek choroby związane z autoimmunologią, reumatoidalne zapalenie stawów, jelito drażliwe, Hashimoto, to tauryna sprawi, że znacznie szybciej te stany zapalne będą ściągane, ściągane. Wspomaga serce i poprawia kurczliwość serca i reguluje ciśnienie, ale reguluje ciśnienie tak, że jeżeli masz nadciśnienie, to tauryna będzie sprawiać, że to ciśnienie będzie spadać. Jeżeli masz niskie ciśnienie, to tauryna będzie sprawiać, że to ciśnienie będzie rosło.
A jeżeli masz tachykardię, to regularne stosowanie i szybkie zasuplementowanie się tauryną, wtedy kiedy wchodzisz w tachykardię, sprawia, że ona się bardzo szybko wycisza w ciągu kilku godzin, a regularne jej stosowanie doprowadza do tego, że całkowicie ten objaw e, znika. Poprawia trawienie tłuszczy i odtruwanie wątroby. Wątroba jest głównym filtrem w Twoim ciele, zawiaduje bardzo wieloma rzeczami, hormonami, czyli jeżeli masz jakiekolwiek zaburzenia hormonalne, to tauryna jest dla Ciebie. Jeżeli masz jakieś zaburzenie trawienia bądź obciążenia w detoksykacji wątroby, to tauryna jest dla Ciebie. Jeżeli masz jakiekolwiek stany zapalne, które idą Ci w stawy, zaburzenia na skórze, to regularne stosowanie tauryny sprawia, że ta wątroba złapie oddech i będziesz lepiej funkcjonował. Chroni fotoreceptory, czyli jaskra na starość <laughs> Ci nie grozi. Więc jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy stosować taurynę profilaktycznie, czy objawowo, to zdecydowanie profilaktycznie i objawowo.